Dzisiaj wieczorem w Polsacie o 20 komedia kryminalna Złodziej tożsamości. Są na tym świecie rzeczy warte więcej niż pieniądze. O 22:25 Straż Wiejska 2. Grupa funkcjonariuszy zostaje wysłana na posterunek do patrolowania granicy pomiędzy USA i Kanadą.
Ważne decyzje wywołują dyskusje. To, co dla jednych jest szansą, dla innych jest zagrożeniem. Zaufanie może przerodzić się w niepewność. Potrzebujemy odpowiedzi w świecie wielu perspektyw. Dlatego chcemy usłyszeć każdy głos. Polsat News. Zawsze w centrum opinii.
Kto załatwił Disney Plus?
Buziak dla taty.
I żółwik dla pana Filipa, bo to on nas przeniósł.
Filip, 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 Filip.
Do Plusa samo się przenosi. Jedyny taki abonament rodzinny z Disney Plus na rok w prezencie. Plus.
A gdyby twój smartfon był tak fajny, jak ty?
I miał własny styl?
I był pod każdym kątem wygodny?
I mieścił się wszędzie? Czemu nie?
Kup najnowszy Galaxy Z Flip 5 albo Z Fold 5 i zyskaj 2 razy więcej pamięci oraz do 3200 zł zwrotu za obecny smartfon. Teraz w 20 ratach 0%. Sprawdź ofertę i regulamin w sklepach i na mediaexpert.pl.
Nowa gwiazda kosza? Nie, po prostu lepiej spała. Nowy ideał faceta? Nie, po prostu lepiej spał. Numer 1 na świecie. ZzzQuil Natura. Żelki z melatoniną pozwolą Ci aż przez 30 nocy zasypiać w zgodzie z naturą. A kto lepiej śpi, może osiągać więcej. ZzzQuil Natura. 30 nocy w zgodzie z naturą.
Mam plan. Na spokój mam plan. Biorę kasę z głową, spłacam raty nie nerwowo, bo w Providencie spokój ma wzięcie. Raty nie rosną jak ceny wszędzie.
Bezpiecznie czuję się.
I cokolwiek się stanie, do nich mam zaufanie.
Provident. Wierzymy w Twój plan. Weź pożyczkę. RRSO 29,01%. Całkowita kwota do zapłaty 6080 zł.
Najpierw nałóż kolastynę, a potem jedź. Albo spaceruj lub chodź na rękach. Nieważne, to twoje lato. Ale najpierw nałóż kolastynę dla wysokiej ochrony. Kolastyna, numer 1 w Polsce w ochronie przeciwsłonecznej.
Teraz w Carrefourze królują zyskopaki, czyli zestawy produktów, za które zapłacisz mniej. Na przykład napoje roślinne Inka 6,74 za sztukę przy zakupie dwóch. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Do Biedronki idę, bo znowu obniżyli regularne ceny kolejnych produktów. Elo.
See you.
Też idę.
Teraz w Biedronce znowu obniżamy regularne ceny kolejnych produktów. Na przykład ser mozzarella Sottile Gusto teraz 4,47 za opakowanie. Jogurt naturalny kremowy Fruwita teraz złoty 69 za opakowanie. Chipsy Tortilla Top teraz 3,74 za opakowanie. Biedronka to prawdziwy lider niskich cen.
Robisz rzeczy po swojemu, bo taki jesteś. A straight to podkreśla. Straight. Wyrażaj siebie.
Jak wygląda przyszłość rejsowania? Aby odpowiedzieć, musimy zastanowić się, czy możemy zrobić coś lepiej? Czy nasze restauracje mogą być bardziej ekologiczne? Czy możemy zmienić tę wodę w to lub to? I czy te światła muszą być włączone? Okej, te muszą. Więc czy rejsy mogą stać się zeroemisyjne? Myślimy, że tak. I będziemy zadawać pytania, dopóki tak się nie stanie. MSC Cruises. Odkryj przyszłość rejsowania.
Tylko teraz Wiula! Polerka oscylacyjna z bezstopniową regulacją prędkości za jedyne 349 zł. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Sponsorem programu jest producent Feni Natural, kremu łagodzącego podrażnioną
Na program zaprasza sponsor, producent leku i doborów witaminy D.
Sponsorem programu jest promotor leku Espumisan. Programu jest promotor leku Espumisan. Kapsułek na wzdęcia.
Milena Rostkowska-Galant, witam Państwa serdecznie. Nad Polską ulokowały się chmury frontów atmosferycznych, które przynoszą opady deszczu, miejscami dość intensywne. Ostatnie dwie doby w Nowym Sączu przyniosły 50 litrów na metr kwadratowy, ale dobra wiadomość jest taka, że te chmury będą opuszczały nasz kraj i jutro